E, za co dostałeś piromancję od niej? Bo taką miała prośbę, żeby zabić łoże. A, o, o proszę. Ja przenigdy nie grałem ten, nie grałem e, piromantą w Dark Souls jeden. Więc dziękuję, dziękuję za info. Może się jeszcze kiedyś przyda. Dobra, e, zanim ją zabijemy jeszcze, użyjemy po raz kolejny quest itemu, żeby się po raz ostatni przyjrzeć. Badonka donks. Okej, bardziej oświetlimy, o. <laughs> Chest ahead. Chłopaki, patrzcie, w D L C postawimy takiego chłopka. Ale on to w ogóle nie pasuje, o chuj z nim chodzi. No widzisz. Dobra, em, gdzieś miałem też sztylety, nie? Nie sztylety. Noże do rzucania. Nie trafię w... Nie wiem, gdzie trafiłem nawet. I iluzja poszła w pizdu. Koniec. Tak naprawdę Anor Londo nie jest pięknym, słonecznym miastem. To wszystko była iluzja. Tak jest chyba lorowo, nie? Że Gwynevere jest iluzją, słońce jest iluzją, to, że jest fajnie, też jest iluzją. Wszędzie jest chujowo. <laughs> e, te chłopy, co tam nie wyskoczą, a weźmiemy duży młot, niech będzie. Ma największy zasięg, więc... The cake is a lie, tak, dokładnie. Torta nigdy nie było. There was never any, any cake. Czy da się ich... Chyba kiedyś próbowałem, nie? Pojedynczo ich pulować. No, no, stargetuj mi pana. No nie mogę go <laughs> stargetować. I nie, nie próbowałem go nigdy parować. Może spróbuję teraz. A nie, bo ja tą kontrą, tą bronią... Aha, jak ją wezmę w dwie ręce, to mogę kontrę zrobić. To jeszcze raz. Mordeczko, powtórka. Fajnie, że kontra weszła. Poczekaj. Uuu, <laughs> o, solidnie. Nie myślałem, że go zone-shotuję. Dobra, a ten pan jaką ma broń? Miecze wielkie się bardzo łatwo paruje w tej grze, nie? A ten co ma? Yy, prosty miecz. Nie, to, to jest balderski. Ała. To jest już za szybkie. Tego już nie chcę parować. Kurwa. Będziemy się tak bawić, okej. O, nie mam staminy? Uff, ufu. Dobra. Czy z nich coś dropie w ogóle? Nie. Dobra, to idziemy dalej. Hmm. Spróbuję sobie jeszcze ten. Jak dojdziemy do kolejnego ogniska, czyli przed Gwyndolinem. A, e. To sobie spróbuję tej nowej piromancji może. Nie, nie będę go raczej na, na bossie używać, ale pięć kadr za jednego, dobra farma na nich. Tylko że oni się nie respią, nie? Oni są one time chyba. Chociaż nie wiem, bo chyba tędy... Nie, nie respią się na pewno. To jest jednorazówki. Uwielbiam momenty, kiedy S jeden pokazuje większy damage niż normalne buildy, prawda? Właśnie ja z ciekawości sobie zobaczyłem, e, ile robi normalnie mój Zweihander na plus piętnaście. Zwykły, goły, bez żadnego specjalnego <laughs> patrola. Oj, oj. Dobra, nie śmieję się swoich patroli.
Ech. Ile mój Zweihander robił damage'u na plus piętnaście i robił mniej niż, niż, niż te bronie, które mam tutaj, nie? No, ech. Szybszą broń mniej, kurwiu. Ja pierdolę. No nie mogę, kurwa, dźgnąć. Tak, chuju. On ma... Tak, parrying dagger? Czy to nie jest parrying dagger? Ech. Dobrze, że jest grubasem i wolno biega. Dziękuję za followa jeszcze, Golden Rice, siemano. Już się witałem, ale, ale no. <laughs> Nigdy po ciemku po Anor Londo nie chodziłem, dobrze wiedzieć, a to widzisz, to, to, to już wiesz, tak. Oni, oni się nie respią, bo oni pewnie są jak tymi, jakimiś tam um, przydupasami właśnie Gwynevere, nie? I, i Gwyna pewnie nawet. Plus ta strażniczka ognia, tu, co ją zabiliśmy, um, to jest ta sama, która jest tam na samej górze, nie? W Anor Londo, jak, jak lądujemy. E, więc to ognisko na górze niestety jest już nieczynne całkowicie, więc będzie ciężko. Prawdopodobnie się na tym bossie wyjebie, muszę wyjechać wyżej, prawda? Tak. Prawdopodobnie się na tym bossie wyjebie i będę musiał biegać za każdym razem górą. Czy jest jakiś inny, szybszy sposób, żeby tam biegać? Ja nie pamiętam. W tą stronę? Przed Gwyndolin jest ognisko. No właśnie, tylko że jak jest... To jakoś dziwnie działa, że jak tam nawet usiądę, to po zgonie na Gwyndolinie nie respi mnie tam przed Gwyndolinem. Wywala mnie z powrotem przy innym ognisku zawsze. I nigdy nie wiedziałem dokładnie dlaczego. For some reason. Czy, czy bogowie Anor Londo są na mnie źli? <laughs> Na tyle, że hej, nie pozwolę mu się tutaj zrespić. Czy chuj. Więc no, usiądę i zobaczymy. I, no ale jestem pewien, że znowu będzie tak samo. Dobra. Jest to. I zobaczmy sobie z powrotem na rezystansy tych wszystkich bossów. Um, czekaj, gdzie jest Gwyndolin? E, najlepiej ogniem i pójdziemy właśnie z ogniem. sto pięćdziesiąt to jest, no, pójdziemy z ogniem. Krwawi troszeczkę, ale tak średnio. Pójdziemy z ogniem po prostu. Pierwszy zgon, znaczy pierwsza próba będzie zgonem. Jestem prawie pewien, bo ja muszę sobie przypomnieć, czekaj, on, on ma trzy ataki, ma ten łuk, który trzeba po skosie biec do przodu. Ma kulki wolne i kulkę szybką, nie? Kulkę szybką po prostu roluję w przód, a kulki wolne zazwyczaj chowałem się za filerami, za kolumnami chyba. Zobaczymy, jeszcze łyczek kawy. I ten tutaj, to miejsce też jest iluzją, nie? A to widzimy właśnie w tym filmiku. Tam widzieliśmy koniec tej, tego korytarza. A nagle Gwyndolin robi nam rozpierdol w głowie i trochę się wydłuża wszystko. Ta broń ma chujowy zasięg, trochę tego się boję. Małe kulki.
Ach, nie miałem staminy na kolejny atak. To będzie bolało. <clears throat> O dobrze, jak łukiem wali, to to jest easy. Staminki trochę. Nie! Okej, dostał raz. Jeszcze nie użył żadnego, żadnych dużych kulek, nie? A, nie lubię tych małych. Okej, duża kulka. Małe kulki. Jeden atak, okej. Okej, idzie to znośnie. Póki co, może nie będzie zgona nawet? Może? Uff. To mnie chyba może zone-shotować, nie? Okej, bez zgona. Łatwo, o Jezu. No hit, tak? Czy dostałem czymś? Nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam, czy czymś dostałem. Fajnie, fajnie, że dobiegasz w ogóle i możesz walnąć, fajnie ci. Myślę, że ten, ze sztyletem też by ci się udało. Okej. Eee, b, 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 b. Wolę frytki z McDonalda z K F C, ja wolę duży kubek frytek z K F C, ja wolę z Maka. Zdecydowanie, bo frytki w Maku są takie bardziej... Są, są chudsze, nie? Ja lubię takie, takie cienkie frytki. I dzięki temu są bardziej chrupiące. A, okej. Okay. I forgot. Ostrze słoneczne, Sunlight Blade, tak? I mosiężny secik. Może coś pomieszam. Zobaczymy, czy... Bo Havela to nie mogę nic założyć, nie? Ale może coś z tym mosiężnym pomieszam. Okej. Okay. Już stópek pewnie nie założę, nie? Mosiężnych, coś tak czuję. No nie. Okej, okay. Będziemy mieli stópki mosiężne. I to jeśli chodzi o bossów pobocznych, to jest tyle, tak? Zabiliśmy Priscillę, pokoloruję sobie. Siup na czarno, zabiliśmy Gwyndolina. Siup na czarno. Moonlight Butterfly też padł na czarno. I został nam po pierwsze Sif the Scaleless, do którego pójdziemy teraz. Później Czterech Króli jeszcze ogarniemy. I wejdziemy do D L C znowu, nie? W D L C już jeden boss padł, ale przed nami jest <laughs> kurwa Artorias. I coś czuję, że na Artoriasie spędzimy trochę czasu. Jestem prawie pewien. Ech, ale póki co spoko, mamy podstawkę przed nami. Tak właśnie myślałem, że, że po Ornsteinie i Smoughu jak na razie żaden boss w podstawce mi już żadnego problemu nie, nie, nie sprawił, nie? E, dopóki nie trafimy na Czterech Króli, bo tam się zastanawiam, jak to zrobię. Pewnie spróbuję zrobić tak jak zawsze, czyli wytankować wszystko w secie Havela, będąc wolną, wolnym gównem, powolnym, ale zobaczymy. Czyli tak, jesteśmy tutaj, idziemy do Anal, Anal Rodeo. Sif the Scaleless, tak.
Kolejny przykład tego, że, że imiona w Soulsach są często popierdolone, nie? Weźmy w łapkę to. Że imiona... A, teraz nie mogę, bo jestem ciężki! Ile waży ten czarny set w ogóle? B, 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 jeszcze więcej. Uuu, dobra. Że imiona w Soulsach są pojebane, że nazwali dwie, dwie postacie bardzo podobnie, w sensie pisze się inaczej, nie? Ale czyta się bardzo podobnie Seatr i, i Sif jako Sif. Daj mi tą kryształową halabardę. <clears throat> W K F C jest dużo więcej za podobną cenę. Gdybym, znaczy no tak, w K F C jest więcej za podobną cenę, to prawda, ale wydaje mi się, że dlatego, że wiedzą, że ich fryty są chujowe, więc je puszczają w taniej cenie. <laughs> Takie mam wrażenie. Może ciemno jak w dupie. Takie mam wrażenie, że właśnie dlatego są, są tak tanie te frytki w K F C, bo są po prostu naprawdę słabe. Znaczy jak się je na miejscu, to jest okej, nie? Ja zazwyczaj jem na, na dowóz te, te frytki z K F C i one jak zostaną dowiezione po x minutach, to one się po prostu gotują w sobie, robią się miękkie jak faja i takie no ale ziemniak to ziemniak, no. Dobra. Czyja faja? E, jakaś sflaczała, nie wiem, nie wiem kogo. Czterech króli trzeba zrobić, jeszcze zrobić szybko. A czy jeśli chodzi o damage, wydaje mi się, że będę, będzie dobrze, nie? Ta postać ma damage tak naprawdę. Wydaje mi się, że mówię, że ja tymi broniami teraz robię więcej damage'u niż moim Zweihanderem standardowym plus piętnaście. Okej. Spróbujemy to przebiec. To mi na normalnych runach się często nie udaje przebieganie tędy. A co dopiero kurwa na S L jeden. Tu jest jakiś skip w ogóle, nie? Ja jego w ogóle nigdy nie robiłem, więc... Uff. Mógłbyś... Ee, Okej. Okay. Wiem, że ci, gdzieś, gdzieś można skoczyć z windy. Ale ja go nigdy nie robiłem, widziałem go tylko na speedrunach. Nie mam pojęcia, jak on działa. I nie chcę próbować, bo wiem, że nie jest łatwe. Dobra. Tu będzie N P C, nie? I... I żuczek? Hello? He, dostał stuna w ogóle. Biedulek, fatrole ma. Eee, czemu w Elden Ringu, jak są inwazje N P C-ów, to nikt z nich nie ma nigdy fatroli, nie? N P C w Elden Ringu jako, jako, jako te N P C-owe inwazje zawsze są szybkie role i tak dalej. W ogóle nierealistycznie. Powinni zrobić tak, że jak jest, nie wiem, właśnie jakiś taki wielki N P C, który ma ciężką zbroję, powinny mieć chociaż średnie role, nie? Żeby to było bardziej realistyczne i, i ciekawsze. Dobra, ciągniemy sobie ten ring, założymy ten, bo jak kto wie, kto nie wie, w tej walce, gdzie wchodzimy teraz, trzeba zginąć. Ja to zaliczę jako śmierć normalnie, no bo teoretycznie moja postać zginie. Nie wiem, jak to jest w no death runach. To się liczy jako śmierć wtedy, czy nie? I zakładamy rzadki pierścień ofiary, bo być może dostanę klątwę. Akurat rzadki pierścień ofiary w porównaniu do zwykłego pierścienia ofiary też wyłącza klątwę, jeśli, jeśli byśmy ją dostali. Jest lobos skakał tutaj na poręcz z windy, no właśnie. Musiałbyś jeszcze z łukiem się bawić i tak dalej. Do skipa? O kurwa. Hello, I am here to, for you to kill me. Ale dostanę, kurwa, tam w ogóle w tym secie jest całkowita zerowa odporność na, <laughs> na klątwę. Nie podoba mi się to. Dobra, chodź tu na blisko, jebnij mi tą łapą swoją.
O, e, deflesy pewnie robią skipa, a na no-hitach po prostu to się nie liczy jako hit. O, może, może. Rzadki pierścień ofiary został zniszczony. To jest jedyny, jedyny powód, dla którego zawsze po tego ringa idę, nie? My go zdobyliśmy, zdobyliśmy w fortecy Sena. Tam na szczycie, zaraz za... Jak mu tam było? Za Ricardem. Ri- za Ricardo. Puk, puk. I nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że jest chyba tylko jeden taki na całą grę. O nie, to będzie najgorszy dźwięk na świecie. <laughs> To są ludzie generalnie, nie? To tutaj co widzimy. Eksperymenty e, Sifa. Bezłuskiego smoka. Nie uciekniesz. Dobra, idziemy na sam dół od razu. Nie będę żadnych tam tutaj cel sobie sprawdzać i tak dalej. Wiem, że tam są jakieś itemy, ale ech, kogo to obchodzi, nie? I, i z tych kolesi to jest, jak się ich bije, okej, one shot, dobrze. Na nich, kurwa, co to za targetowane. Można podobno bardzo fajnie, nie ma one shota tutaj akurat. Można fajnie farmić y, Humanity podobno. Ja nigdy tego nie robiłem, ale tak słyszałem. Kocham tę muzykę. <laughs> Czemu czasem bije za trzysta dziewięćdziesiąt, a czasem za trzysta czterdzieści siedem? Strange. Hello? Nie róbcie graba, proszę, kurwa. Podejdźcie jak ludzie normalni. Ja wiem, że nie jesteście normalni, ale... A to jest prawdopodobnie para kleryków. Dlatego jak ich zabijamy, to lecą z nich chyba cuda, nie? Ten jeszcze żyje. Para kleryków, na których e, Sif robił eksperymenty. Chyba w łeb lub nie. A, może, może. Pytanie, gdzie się łeb takiej kreatury zaczyna, a gdzie się kończy? <laughs> e, wiecie co? Założę sobie tą pałę, bo boję się tych kolesi. W ogóle ściągnijmy to, żeby nie mieć kołczana przy, przy, przy dupie. Bo boję się tych kolesi. Hello? Nie, co to roll, kurwa, krzywy. Będzie one shot? Proszę, powiedz mi, że będzie one shot. Zabiło? Zabiło. Okej, dobra. Ja mam tendencję, żeby tutaj umierać, jak tu przychodzę. <laughs> Dlatego wolałem mieć tą pieprzoną e, tarczę w rękach. Ale nie, no, jakoś się nie przydała za mocno nawet. I wy, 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 wyłącz mi tę muzykę. Okej, dziękuję. Zmiana soundtracku. Jestem przygotowany, browarki są kanapeczki z pasztetem swojskim ze śliwką i ogórasy małosolne. O proszę, ja małosolnych nie lubię za bardzo. Zawsze mam wrażenie, że to jest taki, no, niedokiszone te kiszone. <laughs> W- wolę albo kiszone, albo konserwowe ogórasy. Moi rodzice zawsze ten, zawsze jak robią właśnie kiszone ogóry, kiszą ogóry, haha, to zawsze jak są małosolne, to jeszcze jedzą. Ale ja zawsze czekam, aż się porządnie ukiszą i są kwaśne i takie ach, ach. W D S dwa w Czarnym Jarze były takie podobne ośmiorniczki. Um, w D S dwa w Czarnym Jarze...
Burtik podkreślenie dziewięćset pięć, przychodzi złomiarz na złomowisko i mówi, mam dobrą wiadomość i złom.
No, troszkę podobne. Troszkę podobne. <laughs> Oh yeah, that joke, <laughs> siemano Burtik. Lord Aldia tworzył takie dziwactwa wraz z mimikami. Ja o Dark Souls dwa wiem bardzo mało. Będę musiał w końcu powtórzyć niedługo jakiś run, jakikolwiek. Może nie jakiś challenge'owy, ale jakikolwiek. Bo ja tę grę tylko raz w życiu przeszedłem. Wszyscy to bardzo, bardzo lubimy, kiedy ogóra kisimy, tak. Śmieszne jest to, że jak wychodzimy z tych archiwów, a czy no, to oni są tacy czarni tutaj, nie? Widać, że to, to nie jest taki ładny niebieski kryształ świecący, jak wi- widzieliśmy wcześniej, ała. Wspomniałem o łucznikach. Don't shoot. Okej. I teraz, jak to zrobić, żeby tego nie spierdolić tutaj? O kurwa, no na pewno nie tak, no. Jak ja już headshota dostaję na dzień dobry. Fajnie byłoby tu nie umrzeć, nie? Co? Czy on mi trzy ataki naraz zadał? Bo było takie bum, bum, bum. Ciekawe. Interesting. Teraz pójdziemy to przebiec na pizdę. Nie będę, nie będę się zatrzymywać, żeby bić wszystko po kolei. Narastała muza na zgon, tak. To było specjalnie, jakby ktoś pytał. Ja po prostu chciałem klimat zrobić, żeby było bardzo, wiecie, nie? Ro- roleplayowo, nie? To jest gra, jakby nie patrzeć, to jest action R P G. Dark Soulsy, to nie? To ci wyszło. No tak, no słuchajcie, ja mówiłem, no, że... <laughs> To było też specjalnie. Generalnie zawsze jak dostaję damage, to jest specjalnie. Eee, ty chujku. No teraz bufisz, tak? Kogo ty kurwa bufisz? Jak tu nikogo nie ma. No nie, zdążył pójść sobie jeszcze. Mm. Nie bufuj nikogo. Ała, eee, ojoj. Okej, zobaczymy, czy pamiętam w ogóle cokolwiek. To tak miałem zrobić? Nie wiem. Nie pamiętam. Jak nakręcę źle, to będzie źle. A pewnie nakręcę źle. Chyba źle nakręciłem. Już teraz mam takie wrażenie. Czy nie? Nie, nie, chyba jest dobrze. Chyba jest dobrze.
Dobra, teraz do tego frajera trzeba podejść, tak żeby mi nie zajebał. Właśnie o tym mówię. Eee. Kurwa. Nie trafia mnie, okej, czyli jak jestem tak, to nie trafia. Okej. Czy ja tak chciałem zrobić? Ała, o kurwa. <laughs> Chyba nie, ja tu już byłem. Nie tak chciałem zrobić. Nie tak. Czy tak? Czy nie tak? Ja stąd przyszedłem. To nie tak chciałem zrobić. Zjebałeś teraz godzinkę przed nami? Nie, właśnie chyba nie. Chyba... Chyba nie. Czekaj, jestem tutaj, zabiłem tego typa. I? Zakręcę teraz tak? Kurwa.
A D dwa trzy jeden pięć cztery, B sześć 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 B.
Tu też już byłem. Co? <laughs> Przy czym jest ten bięszerz? Nie no, ja tu już byłem. Eee, wait, wait a minute. Wait a minute. Nie, ja tutaj przyszedłem, prawda? Wypierdalaj. Więc zabiję ich wszystkich, żeby mnie nie wkurwiali w momencie, kiedy patrzę na schody. Muszę popatrzeć. Muszę popatrzeć, gdzie ja w ogóle jestem. Ała! Skąd? Aha. Fajny, fajny z ciebie kolega, nie? Chyba się podleczę Humanity, bo nie chcę tu przychodzić kolejny raz i tego czyścić. A właśnie, mam jeszcze tam do oddania. Duszę Strażniczki Ognia. <clears throat> Na dół, tym co kręciłem teraz. Poczekaj, ja muszę popatrzeć. Ale tym nie kręciłem teraz, nie? Tylko wcześniej. Brr, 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 brr. <laughs> Jak się wyjebał zza rogu pięknie. <laughs> Eee. No tu nie, tu nie. Tu wracam się, nie? Bo to jeszcze nie jest to miejsce. Ja muszę zjechać windą. O kurwa. Nie windą, tylko tym. Eee, bo tam będzie rzeczywiście to ognisko, nie? Ale nie mam otwartego regału. Ja muszę zjechać win- nie windą. Paweł, już powiedziałeś o windzie, ale to nie tędy. Nie tędy droga. Aha, to ja też wcześniej napisałem. Okej, okej, okej. Czyli wracamy się tam, gdzie byłem? <laughs> Kurwa. Nienawidzę tego miejsca. Kiedyś się w końcu nauczę. Eee, czekaj. Bo jak już tu pokręciłem, to muszę teraz cofnąć się i teraz tym pokręcić, żeby tam do góry wrócić, nie? Tak? Czekaj, bo tu to nie jest tutaj, nie? Powrót, powrót, powrót. To proste, wchodzisz na pięterko, przechodzisz na drugą stronę, obracasz schodami, przechodzisz z powrotem, schodzisz na schody, obracasz się i masz wejście do drabiny, albo odwrotnie. <laughs> Mój mózg został przepalony w tym momencie. A to nie jest tam? To jest tam, nie? To jest tamto miejsce. To jest tamto miejsce. To jest tutaj. Tu po mojej prawej. It's right there. Right fucking there. Rzeczywiście. Okej. I tu jest pan łucznik, tak? Który do mnie strzela. Pięknie. Nie, nie traf chuju. Proszę.
Zajebiście. Okej. <laughs> Okay. Halo, masz tutaj do mnie ten? Dobra, otwarte. To jest mimik? To nie jest mimik, to jest normalny. Ale gdzieś tu jest mimik po drodze, nie? Jak tu jest kurwa ciemno, halo. Sam nie wiem, jak to znam z pamięci, nie grałem w D S jeden dużo, ale jakoś to już to znam. Znaczy ja czasem pamiętam, czasem nie pamiętam. Mniej więcej coś tam ogarnąłem, nie? Ale musiałem się cofnąć rzeczywiście i, i zobaczyć to okno. Bo jak zobaczę to okno, a czy te, to przejście, do którego muszę wejść, to wtedy wiem, gdzie mam iść. Rozpalimy sobie raz. Tu same pospolite skrzynie, no no, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Mam osiemdziesiąt koła. Pewnie się z nimi wypierdolę, no ale trudno. Level F B, okej. Jeszcze parę leveli wbijemy, żeby <laughs> było łatwiej. I tak. Sif pewnie nie krwawi, nie? Seath, tak, jest immune. Więc pójdziemy na niego z O, B, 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 prądową pałą. Um, ale tą dużą. Nie tą tutaj, co mam teraz w łapkach. Ujuhu. Nie ma. Jeszcze żyje. Okej. Gib item. Level W B, giganta, co giganta? E, I to jest normalne już. Weź latarnię na pasek. Przydałaby się. Przydałaby się. No ale to w tej grze nie ma. W Bloodborne chyba dopiero jest, nie? Jako pierwsza gra FromSoftu, gdzie, gdzie, gdzie są te latarnie na pasek. Czy źle pamiętam? E, pała giganta do Anor Londo, tak, tak, tak. Ją weźmiemy, bo ona ma największy zasięg. Nie ma bleeda, a bleeda też nie potrzebujemy, więc hu, hu, who cares? Who cares? Ty, ty, ty. Olbrzymi młot kowalski. E, tam są jakieś itemy, nie? Gdzieś tutaj po prawej, ale chuj, nie chcę. Mogę co najwyżej tego seta, gdzie jest tutaj po drodze, e, zgarnąć i tyle. Reszta to tam wielki Benis. I zobaczymy, czy pamiętam w ogóle drogę po... Gdzie jest ten set? O... Dobra, chuj w niego w takim razie. Nie pamiętam, gdzie jest. Ech, nie wiem, czy pamiętam drogę po niewidzialnych drogach. Zobaczymy. Be- pewnie nie. Pewnie nie, albo chwilę mi zajmie, jak so- zanim sobie ją przypomnę. Ten pan zawsze gdzieś tam skacze jak pojeb, okej. Okay. O, ślisko, ślisko, ślisko. Tu jeszcze nie, tu jeszcze na... To tu na dół jeszcze? Tak, chyba tędy jeszcze. I tak. Czy ja muszę iść już tutaj po tej niewidzialnej, czy mogę... Nie, komu tyle chyba nie? Nie pamiętam. <laughs> Mam amnezję po prostu. No nie, to nie jest tutaj, nie? Ja muszę być tam wyżej. Wspaniały dzionek na lewitującego Pawła na pierwszym poziomie, tak. Z motyla leci czerwona grudka. Znaczy nie, i tak nie potrzebuję grudek, nie? Bo mam już moją ognistą broń na maksa. O, na tym gościu się wy... O ty... No, chciałem powiedzieć, że na tym gościu się wypierdolę, ale nawet do niego nie dotarłem. Ahem. A więc... <laughs> Wracamy się. Gdzieś tam dziewięćdziesiąt tysięcy leży. Ciekaw jestem, czy mnie Sif zabije. Zazwyczaj nie mam z, nich problem, z nim problemów żadnych, za, za dużych. Będę starać się gubić po, po, po dupce. Ale no, może się zdarzyć, nie? W razie czego mam też y, chyba trzy kamienie, tak? Które mi wyłączą um, Klątwę, jakbym potrzebował tego. X D, X D, dobrze byłeś, dobra. Jak ktoś chce, na przyszłość. Z, z Seatha, smoczego skurwysyna bez łusek. Bitch ain't even got no scales. Um, jak mu się odetnie ogon, ten środkowy, bo on ma takich parę jakby ogonów, to leci Moonlight Greatsword pod Inta. Mnie to nie jara, ale, ale wiem, że pewnie <laughs> ktoś się znajdzie, kogo to jara na pewno. <clears throat> Idziemy prosto te, te, tędy teraz. Tu jest ślisko. Paweł, tu jest ślisko. Pamiętaj, nie rób target locka. Okej. Uuu, ślisko! Dobra. I ja muszę iść tędy, prawda? Tak, nie, nie dołem, tylko tędy. Jak ktoś ładnie zostawił te wiadomości. <laughs> Kurwa. Okej. Here we go. To co kiedyś robisz Moonlight Run w każdym Soulsbornie? Pewnie nigdy. Zazwyczaj te Moonlighty są dość późno do zdobycia, nie? Chyba że w N G plus, ale to bym musiał każdą grę przejść jeszcze raz, pod konkretny build i dopiero w N G plus grać. Dobra, jebać, jak się mówi, klamry. Klam to jest ostrygi. O kurwa, no nie. <laughs> Czemu? Czemu? Wizualnie wyglądało, jakby mógł się przez to przerolować. Ale nie, model, model przeciwnika jest większy, kurwa, niż, niż to wygląda. Jednak one cię wyjebały, no. Zostałem wyjebany przez ostrygi. Żeby urodziny Aloisa Alzheimera nikt nie pamiętał. Ja zapomniałem. I forgot. Lubię int, ale o tym e, wiedziałem. Ojej, to nie tak miało wyglądać, ale dobra.